Dzień dobry, drodzy widzowie, ale ja mam S, no po prostu mam S, ale to S, ale to mam S, S, S. Lodówa, drodzy widzowie, lodówa będzie zaraz. Uuu, ale ładna. Co mi ktoś odpisał na wiadomości? Co? Nie wiem. Drodzy widzowie, mama coś do mnie mówi. Nie chcę wiedzieć nawet. Drodzy widzowie, ten, tego czołgu nienawidzę. On jest taki słaby. Po prostu najsłabszy czołg w dziejach świata. Przeładowuje amunicję. To jest W V trzy. Przeładowujesz strasznie szybko amunicję. Około, nie, tak piętnaście sekund. Chyba cztery sekund, nie pięć sekund. I przeładuje amunicję i jedną amunicją może sto H P zadać ten właśnie czołg. A ten to tak długo się przeładowuje amunicja mu. Ale przynajmniej to około minutę się przeładowuje. Albo pół minuty się przeładowuje amunicja. I po prostu wali to za czterysta, a czasami nawet za dziewięćset może walnąć. Mój czołg może tylko za dziewięćset. Ach, nie pierwszy raz walczyłem ostatnio z Isem. Dlaczego ja mam tak mało? <laughs> Nie pytam. Ile mam? <laughs> Hybrydę będę miał. Hybrydę. No i go na bitwę, go, go. Drodzy widzowie, to jest czołg. Nie czołg, to jest as. To jest as w rękawie. O kurde. Bis, bis. Niech się nazywa coś bis. I Skody mają. My też mamy Skodę, ja to zważyć. <laughs> Ale ładna. Ale ładna Skodziunia. Dobra, dwa, trzy duże tiery na cztery. Ok.
No, musimy mieć ten duży tir. Co by się stało, jakby nie mieliśmy go? Co by się stało, jakby ktoś powiedział, nie potrzebujemy się w naszym składzie? No po prostu świat się zawali, cały kraj. Dobra. Moja amunicja jest śmiertelnie zabójcza. A tak w sumie jadę na środek. Nie chcę mi się nudzić. Kto to waloza? Czysto. Uspokajam się za mości, drodzy widzowie.
Przestaniesz gadać sam do siebie?
Mhm. No, zwiedzamy, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Uwaga, uwaga, uwaga. Ten czołg wyjechał. <laughs> Ja chcę go. Jak się przestraszył chłop. Wow, dobra. Radzisz sobie chyba. No pewnie. Jaki on jest pancerny. No. Wiecie co? Taki czołg pancerny? Do tyłu ja chcę. Próbuję się z nim zmierzyć. A ja ci zabiję tego. No to nieźle się chłop bawi. Skoda se jedzie. Nie no, uwielbiam Skodę. Muszę sobie kiedyś kupić Skodę. <laughs> Będę hybrydą jechać. Mm. To jest hybrydowy karabin. No szybciej, szybciej. A ich Skoda. Ich Skoda już nie żyje nawet.
I dobrze mu tak. <laughs> Rozwiedziuję. Dobra. Mój czołg się zezłościł na niego. Tylko dwieście H P. Jestem taki zezłoszczony, że po prostu mogę wsiąść i stuknąć mu tam do główki coś. Tylko dwieście H P zadałem. <clears throat> Mam chrypę trochę jeszcze. Tabletki się skończyły. <clears throat> Stówę jedno. Pajączki. Kto lubi pajączki? Pisze pod tym komentarzem. Pająki wygrywają. Dobrze, jeszcze jedna bitwa i wpuszczam to na YouTube'a. O. Jak się nie ciągnie ta bitwa w dół. Piątki, normalna gra. Już tam ten duży tier może wychodzić z serwera. O. <laughs> Dobra, chwilowo jak to będzie łatwo, to ja nie wiem. Ale oberwa. Od niego mocno, dobra, muszę jechać do niego. Co ty, chłopie, jadłeś, że dzisiaj tak szybko walasz we mnie i tak dużo? Ej no. Chłopie, bo ja ci nie chcę zrobić krzywdy takiej mocnej. Tylko chcę cię delikatnie otłuc. Go, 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 go.
A to sobie przegramy. Drodzy widzowie, musimy się żegnać. W studniu się pożegnamy. Dobra. Uwaga, uwaga. Nie, to nie jest moje studio. <clears throat> Uwaga, uwaga. Na.